Empatia jest dosyć prosta, bo opiera się na czterech kolejnych punktach, przez które wystarczy przejść w rozmowie. W praktyce okazuje się to trochę trudniejsze, bo wywalamy się na każdym z tych punktów. Trudno nam jest odróżnić, co naprawdę, naprawdę się wydarzyło, a co zaistniało tylko w naszych myślach. Mówimy, że mąż znowu nabałaganił, a dziecko jak zwykle śpi nie wiadomo której. To nie są te rzeczy, które naprawdę się wydarzyły, tylko nasze wyobrażenia na ten temat. Potem kolejny problem to jest nazwanie uczucia, z którym jestem. Co mi to robi, jak ten mój mąż robi to czy tamto, albo moje dziecko robi to czy tamto. W jakiś sposób reaguję, pojawia się we mnie jakieś uczucie i uczuciem nie jest powiedzenie, że ty mnie ranisz, że ty mnie nie szanujesz. To są niestety tylko nasze myśli. Potem zaczyna się jeszcze trudniejszy kawałek, bo trzeba nazwać swoją potrzebę. Przypomnij mi, ktoś cię pytał w dzieciństwie o twoją potrzebę? Nie wydaje mi się. Mnie też nikt nigdy nie pytał. Dopiero nauczyłam się tego sama na warsztatach N V C. Bo teraz już umiem w tym trzecim punkcie nazwać swoją potrzebę. I czwarty punkt to jest przejście do działania. Przejście do takiego działania, które ja naprawdę z głębi serca wybieram, bo ono pomoże mi zaspokoić moją potrzebę. Tylko cztery kroki i mamy empatię, która pomaga nam zobaczyć i zrozumieć, o co nam chodzi.